Jezus powiedział do Nikodema: tak Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Albowiem Bóg nie posłał swego Syna na świat po to, aby świat potępił, ale po to, by świat został przez Niego zbawiony. Kto wierzy w Niego, nie podlega potępieniu, a kto nie wierzy, już został potępiony, bo nie uwierzył w imię jednorodzonego Syna Bożego. A sąd polega na tym, że światło przyszło na świat, lecz ludzie bardziej umiłowali ciemność, aniżeli światło, bo złe były ich uczynki. Każdy bowiem, kto się dopuszcza nieprawości, nienawidzi światła i nie zbliża się do światła, aby nie potępiono jego uczynków. Kto spełnia wymagania prawdy, zbliża się do światła, aby się okazało, że jego uczynki są dokonane w Bogu. Tak Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Albowiem Bóg nie posłał swego Syna na świat po to, aby świat potępił, ale po to, by świat został przez Niego zbawiony. Właściwie w tych dwóch zdaniach zawiera się cały sens misji Chrystusa, Ewangelii, a tym samym właściwie cały sens Bożego objawienia, cały sens historii zbawienia, którą opisuje Biblia. Jest to jednocześnie prawda Ewangelii. Na czym ona polega? Polega na tym, że Bóg jest pełen miłości i tak umiłował świat, że posłał Syna. Dał wszystko, aby zbawić człowieka. To jest jego zasadniczy cel, zasadnicze pragnienie, zamysł, który nosi od początku. I zauważmy, że prawda, która jest w ten sposób podana, nie jest czymś. Tą prawdą jest sam Syn Boży, który stał się człowiekiem. Prawda stała się życiem. I to życiem w wymiarze ludzkim. Wypowiedziana życiem samym, świadectwem do końca. Pan Jezus mówi w pewnym momencie: jestem drogą, prawdą i życiem. Drogą, prawdą i życiem. Można powiedzieć, drogą przez prawdę do życia. Taki jest, powiedziałbym, zasadniczy sens Ewangelii i posłania Jezusa. Ale zbawienie dokonuje się przez wiarę. Przy czym wiara w Nowym Testamencie to tyle, co zawierzenie. To jest żywa relacja osobowa. Sąd polega na tym, że światło przyszło na świat, lecz ludzie bardziej umiłowali ciemność, aniżeli światło. Nie uwierzyli w Niego, nie uwierzyli w to, że On jest Synem Bożym, że jest, że w Nim zawiera się cały Boży zamysł i plan odnoszący się do człowieka, że Bóg tak bardzo umiłował świat, że swojego Syna dał. Ludzie nie uwierzyli w to światło i to ma niesamowite konsekwencje. To, że tu było, jest napisane, że nie uwierzyli w imię jednorodzonego Syna Bożego, oznacza, że nie uwierzyli, że Jezus, Jehoszua po, po hebrajsku oznacza Jahwe zbawia, że w Nim jest zbawienie. To właśnie przez Jego imię, przez Niego samego dokonuje się zbawienie. Sąd polega na tym, że przyszła światłość, a ludzie jej, jej nie przyjęli. I są dwie kategorie. Jedni nie uwierzyli, bo ich czyny były złe i nie chcieli, żeby się to odsłoniło. Ci, którzy zaś uwierzyli, poszli za światłem i y, y, otrzymują udział w życiu. To, że nie uwierzyli, tutaj jest tylko podkreślone to, że, że ich czyny były złe, ale ta niewiara może wynikać także, ten brak zawierzenia, z braku poznania. Tutaj ewangelista nie pisze o takiej sytuacji, bo pisze w kontekście działania całego Pana Jezusa. Żydzi jakoś wiedzieli, że był taki człowiek, że co mówił i tak dalej. I to mieli okazję jakby poznać. Mieli też świadectwo tych, którzy go widzieli zmartwychwstałym. Więc tego w ogóle nie bierze pod uwagę, ale dzisiaj to trzeba wziąć pod uwagę, że są tacy, którzy po prostu nie wiedzą, nie mają możliwości poznania, rozeznania. Natomiast w przypadku tych, którzy wiedzą, a odrzucili światło, bojąc się, że się te ich grzechy ujawnią, tutaj doświadczają czegoś fatalnego. Grzech, który jest czymś fatalnym, jest jakąś zdradą wierności Bogu, tak Żydzi to przeżywali, wierności prawu. Jest jakimś czynem, ale nie ten czyn jest najgorszy, że człowiek zgrzeszył. Wszyscyśmy zgrzeszyli i nikomu nie wystarcza sprawiedliwości na podstawie prawa. Nie ma takiego. Najważniejsze jest to, co człowiek robi z tymi swoimi czynami, które, szczególnie tymi czynami, które są złe. Kiedy zaczyna je zaciemniać, kiedy wybiera ciemność, aby to się nie ujawniło, kiedy zaczyna oszukiwać siebie i innych, próbując tłumaczyć, że w ogóle się nic nie stało, albo że jest inaczej niż jest. To jest wejście w ciemność. To jest ta ucieczka, odrzucenie światła, którym jest Chrystus. Na podstawie lęku. Ale ten lęk jest świadectwem tego, że oni nie uwierzyli w imię jedynego, jednorodzonego Syna Bożego. Nie uwierzyli, że Bóg tak umiłował świat, bo gdyby poznali to, że Bóg aż tak umiłował świat, to ten lęk w ogóle nie byłby się pojawił. Gdyby poznali tą determinację Boga w Jego miłości do nas, ten lęk nie miałby żadnych podstaw w ich sercu. Byliby wtedy stanęli w prawdzie, która ich wyzwoli. Także prawda o tym, co jest mroczne w naszym sercu, o naszym grzechu. Powiedziałbym nawet w pewnym sensie, o tyle ta prawda jest naj, najważniejsza, że kiedy człowiek potrafi się przyznać do tego, co jest złe w nim, to już wtedy naprawdę stoi w prawdzie. Już nie ma niczego do ukrycia. Już nie musi niczego bronić, niczego gdzieś chować, tylko wtedy rzeczywiście staje światłości. I stąd to uznanie swoich grzechów jest dla Chrystusa tak ważne. Ten lęk przed Bogiem jest skutkiem tego odwiecznego kłamstwa szatana, który Tak to jest w Księdze Rodzaju opisane, zasugerował człowiekowi, że Bóg nie chce człowieka dopuścić do jakiegoś dobra, które rezerwuje tylko dla siebie. I człowiek z jakimś podejrzeniem patrzy na, na Boga. Stąd się rodzi cały lęk i tak dalej. I ta ciemność, w której człowiek jest, jest w gruncie rzeczy niewolą, która się wiąże z tym lękiem. Kiedy się uwierzy, że Bóg tak bardzo umiłował świat, że Syna swego dał, wtedy to zupełnie pęka. Stąd ta prawda Ewangelii, która się właściwie, można powiedzieć, streszcza w tym, ona jest tak ważna. Święty Paweł potem w liście do Rzymian pisze, jeżeli Bóg z nami, ten, który nawet nie oszczędził własnego Syna, ale go za nas wydał, abyśmy mieli zbawienie, jakżeżby mógł nas potępić? To jest właśnie ta sama prawda, inaczej wypowiedziana, ale już praktycznie. A wszystko zależy od zawierzenia. Właśnie temu, że Jezus Nazaretu jest prawdziwym Synem Bożym i Mesjaszem.